Tiger, a gdzie pracujesz? A dobrze. <laughs> Chodźcie po cuksy. <laughs> Gdzie pracujesz?
Cukierki?
No właśnie, a gdzie Tiger pracuje?
Żebym ja sam wiedział.
Tigerze.
Tigerze.
No ja bym chciał taką głowę mojej organizacji.
Nie?
No, takie otworzyć, takie energetyczki.
I wiesz, i tak, ej, ale to by było kozak i to jest takiego, jak tam robili z tym. Coca-Cola czy tam Pepsi robiło, że tam wklejało twarz jakiegoś znanego tam, z tej znanej osoby i tam jakieś teksty od nich, nie? Tak wiesz, głowa Tigera i na przykład zhakuje ci komputer albo coś w tym stylu.
<laughs>
Ja bym kupował. No zobacz ten echo.
Kurwa, zawsze jak dzwoni ten telefon, to myślę, że to mi dzwoni, kurwa. Dużo wysokie rangi, kurwa.
To jest nie
Jak my gramy rankeda, chłopie.
Problem jest taki.
rankingowy. To niezłe rangi.
Za wysokie levele, kurwa, proszę bardzo.
Mówisz?
Tu już na kamerach nie widać.
No cheaty mają.
Taka, bawią się w nok. Nice, gdzie?
Kurde, no ammo mi zabrakło. 20 habana.
Dajcie mi, dajcie mi, dajcie mi, dajcie mi. No, cyja.
<laughs> Jaki kurwa. No to co gad?
Słychać cię.
Dobra, Wiko, masz trolla.
No i ja ciebie nie słyszę.
Wikon.
Report Wiko.
A ja cię nie słyszę, nawet nie mogę cię zmutować.
Ej, co jest? Ej, dlaczego mam wszystkich czempion? Ej, co jest?
No.
Ej, mam każdego operatora, co jest?
Grodzik!
Ej.
No to piknij, piknij Wamaja.
Pokaż! Piknij!
Aha, dobra. Kończę się na tym, że mogę ją spikować, ale i tak mi się alibi pikuje. Chłopie, co ty robisz?
To nie ja, to on.
Znaczy właśnie. Wow, are you proud of yourself?
Wow, you're really good. Ale ciebie nie słychać, ty rozumiesz?
Proud of yourself? Ty tylko mnie nie słyszysz.
Tylko nie słyszysz, ty idioto.
Ty tylko...
Ty masz za
Tylko...
Ja nawet cię nie mogę zmutować.
mało IQ.
Pokaż, 4-2-0 mam.
Jaki pajk? Chyba nie ta gra.
No weź zdechnij na tym bucku.
Powiedział back! Głucho to. On powiedział
Co?
Pa.
back.
A. Mam Aszkę z... Tak może z 50 HP ma. Na prawo Paladyn od razu. Na prawo, nie na lewo, ciapaku.
Aj, tutaj była Aszka. No Aszka jest przy mnie, ziomek!
Kurwa, jak się wy...
Jak ty fejkujesz?
No ona tu była. Zobacz, tu była. Gdzie?
Poda.
O ty kurde. Ciapaku jeden. No co za ciap...
Dobra, Wiko, trolujesz.
No kurwa mać. Kika zaraz zostaniesz, bo mi kurwa.
<laughs>
No ja...
Ja.
Będzie tytuł Zbugowanie operatorzy, tak będzie.
Jak mieć wszystkich operatorów?
Nie. A jak myślę?
Jak mieć wszystkich operatorów?
How? Jak jest?
Twórcy tej gry go znienawidzili, zobacz jak.
Tak, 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 to jest najlepszy tytuł, jaki właśnie powstał, chłopaki.
Jeszcze musi rzucić miniaturkę z jakimś kółkiem i strzałką, gdzie tam klikasz.
Tak, tak, tak!
Wiesz.
Choć tu jest jeleń.
Poka jelenia.
Lejeń.
Lejeń.
Poka jeleń.
Poka lejenia. Jest lejeń.
Wiesz, że ten jeleń jest z Czarnobyla?
Ale... Jeleń.
Czemu ten lejeń nie da się zniszczyć go?
Przestaniesz mnie obrażać?
Lejeń?
Ktoś jeszcze przede
Ja.
Dawaj tam, to przegrywamy, bo mnie zabił.
mną?
Grodzik to strollował.
Sam strolowałeś.
Trolowany.
Ty, on po co trolujesz?
Grodzik nam strollował. No sorry.
Trolowany.
No ja nie mogę killa zrobić.
Cicho bądź, jeny. Jak wykiwa ma...
Ready?
Dron.
Aj, chuj.
Nie masz gdzie spierdolić.
Esa?
Żeby tą pułapką kapkana ci nie zabił.
Tyjan tak chujowo, o Mickiewicz. Wtedy Tyjan tak chujowo te kamery umieścił i...
<laughs> No mi
O!
Jak chujowo, widzisz?
To jest ostatnie, to trzecie.
Ej, tu jest ten typ. Paladyn nawet nie umie zaznaczać. Ty go masz, pobiegł w lewo.
Już uciekł.
W lewo pobiegł.
No mi go cały czas.
Jezu, grodzi.
I co, ja troluję, tak?
Dobra, Cyjan masz bana u mnie.
Ja troluję!
Pomocy tutaj. Grodzik, chodź tutaj.
Nie teraz.
Dobra, zlokalizowałem ich.
No czy gdzie mnie Głupie są te kamery.
Jak wejdziecie od dachu, tam jak się spuszcza, jak jest Mickiewicz, obraz Mickiewicza,
No.
no to oni będą tam siedzieli od strony tej dziury, jakbyście się... Nie wiem, jak to powiedzieć, kurwa. Ja się tam patrzy właśnie, gdzie była Frost. A nie, to Cripsy Cream. Nie, Cripsy Bacon. Ale dobrze.
Nice.
O, jest Mickiewicz, widzę. Tak, ale to trzeba zniszczyć obraz Mickiewicza, bo wtedy my wygrywamy. Ostatnio jak zniszczyłem.
Gdzie Mickiewicz? Pokaż Mickiewicza.
No już nie żyję.
To patrz, to chodź tutaj.
No patrzę, no oglądam cię.
Tutaj, tam na górze.
<laughs>
Mickiewicz.
Jaki Mickiewicz?
No nie widziałeś Mickiewicza, kurwa.
To jest Chopin dał, nie?
<laughs>
Ty jesteś Chopin. Power.
Tak o, Chopin lecimy.
Nie.
To na teraz.
To jebać Badusa, zaraz zobaczycie. Teraz ja wbiję pierwsze miejsce.
Badasa, nie Badusa.
Brudasa, kurwa.
Kurde.
I'll just relax here.
Tak zawsze dojebie.
Jebać Brudasa. Mają montagnę, kurwa.
A kto nie patrzy?
Kurwa!
<laughs> Blackbird.
Jebany Spider-Man, kurwa, zobacz, jak on wisi. Masz ją ze ścianą, ale nie patrzy się na ciebie.
Ta Aszka jest posrana, ona ma mniej niż 50.
Już ma zero.
Montagny został.
Patrz.
No to na pewno...
Patrz się.
Gdzie on chodzi?
To nie jest Montagne.
Tak.
To jest Montagna, masz ikonę nawet.
Montagny.
A, no dobra.
A, chłopie.
Nie raszuj go.
No dojedź go. Ile on do...
Chyba nice.
Weź na matką tego, rozbrajać, zanim ten random weźmie. No, o tym mówiłem.
Give defuser, please. Crispy. Bacon! Can you give defuser, please?
Crispy bacon, please give diffuser to
Give this
Give
Grodzik.
defuser.
the kill on start.
Thank you.
No, trzeba było iść na ruinę.
Kurwa, już jest ciemno na dworzu, jebana zima. Pierdolę zimę.
<laughs>
Tak.
Nie tylko zimę.
<laughs> O Jezu, jaki punchline!
Moją matkę też.
Wykorzystał.
To nie był punch, bo to jest takie...
Odbicie, odbite to było, chłopie.
Mickiewicz, kurwa, tu wszędzie obrazy Mickiewicza są, ja pierdolę.
<laughs> To jest Chopin!
Ty jesteś Chopin. Power.
Albo nie, jak on się nazywał? Mikołaj...
Ale co z mięsem?
Nie. Mikołaj Kowalczyk czy jak? Jak on się nazywał?
Mój stary.
Kopernik!
Nie. Właśnie dobrze.
Stary.
Kowalczyk?
Dobrze.
No ten, co tam tę ziemię ruszył, coś tam słońce.
To Kopernik!
No, to jest Kopernika.
No i fajnie, dobra,
Jebie,
Kowalczyk!
już, dobrze.
słońce, kurwa. Dobra, widać, to tłumaczy.
Kowalczyk!
8 IQ.
Nie! Nie!
Co ja to nawet nas nie słucha i ma wywalone.
Ja, no trochę mam wywalone.
Bo jesteś gównem, się nie umiesz odwrócić.
I kurwa, to informuj, że fleszuje zjebie.
Miód ma 75.
Co jest?
Chuję cię.
Czy ja nienawidzę twoich haczy.
Zobaczcie.
Moich.
Zniszcz tego mutera.
Gdzie? Już.
Teraz mogę jechać dronem, Boże.
Nie było nigdzie kamery?
Typów nie ma w ogóle. Aha, tu se stoją!
We dwóch tam stoją.
Dobijaj.
No co ja, no, trolujesz!
Ja troluję.
No tak, no, wcelowany w to jesteś, a nie zabiłeś.
Nie byłem w tym.
Masz po prawej!
Tam gdzieś.
Nie, dobra.
Mówię, że tam we dwoje stoją!
A ich jest trzech.
No tak, a tam trzeci, a ich jest trzech.
Alka.
Nadjeżdżają dzikie drony.
Dzikie drony nadjeżdżają.
<laughs> Napisał echo na ogólnym.
Co?
Cukierki.
To już. A co napisano ogólnym?
Że echo!
A dobra, jednak już nie mogę.
Aladyn, zostaw, zostaw, zostaw. Tu masz typa. Aha.
Kurwa, dwóch tam było.
Znowu muszę robić...
Ugrasz to.
Tano.
Kamery ci patrzę.
Muszę taktycznie to rozegrać. Dobra, wiem, skąd oni wybijają.
I mamy to, mamy go tu, o dobra, już padł. Ktoś tu Twitchką podjechał dronem. Tam, gdzie ty go zabijesz.
Dobra. Niech to coś się tak łatwi.
Uważaj, bo on ci killnie. Jeden.
No kurczę!
Kurde, myślałem, że wygraliśmy.
Close.
Aj, aj. Nie spojrzałem w ogóle na to.